Powiedz a. Bardzo dobrze. Świetnie. A teraz powiedz mi proszę, ile widzisz moich skrzydełek? Dwa. Zgadza się. A zatem jesteś całkowicie zdrową rybką. Następny. Ojej, pozwól, że przyjrzę ci się bliżej. Ale nie bój się. Mam na imię Pinio. Jestem oktonautą i medykiem. Pomagam stworzeniom, którym coś dolega. Jeśli pozwolisz mi obandażować szczypce, zaraz poczujesz się lepiej. Ha! No i będziesz zdrów. Uff, brr. Strasznie zimno w tych arktycznych wodach. Wrócę na oktostatek i trochę się ogrzeję. Ojej! Moja apteczka! No nie, muszę ją odnaleźć. Aha! A nie, to muszla. Ale przecież musi gdzieś tutaj być. Ojej, mors! Jego wąsy pomagają mu znajdować muszle. To może znajdzie też moją apteczkę. Och, serdeczne dzięki.
O, mm, ej. <laughs> Co za dziwna muszla. Ej, szefowi może się spodobać.
Czekaj, wracaj! To nie żadna muszla, to moja apteczka. Kapitanie?
Słucham cię, Piniu.
Moja torba lekarska została porwana. I to przez morsa.
Kocurro, włącz proszę oktoalarm. Oktonauci, wszyscy do sterowni. Posłuchajcie, wie ktoś z was, po co mors miałby porywać apteczkę naszego Pinia?
Może myślał, że to muszla.
Właśnie, te osobniki uwielbiają muszle.
Ja mam tam wszystkie moje bandaże i lekarstwa. Bez apteczki nie pomogę cierpiącym stworzeniom.
Piniu, o nic się nie martw. Zaraz odnajdziemy tego morsa.
Po prostu normalnie dorwiemy tego wąsacza i mu tę twoją apteczkę z kłów wyrwiemy. <laughs>
Kocurro, Piniu, do pływaka A. Seniu, otwórz oktowłaz.
Tak jest, kapitanie.
Aha, widzę podejrzanego jegomościa.
Dotarliśmy właśnie do wielkiej kolonii morsów.
O jacie, mało to ich nie jest.
Jeśli twoja apteczka jest tutaj, to ją znajdziemy. Dzień dobry. Chcielibyśmy wyjaśnić pewną sprawę. Możemy?
Ej, ale wy nie jesteście morsy.
Brawo, jesteśmy oktonautami.
A to jest kolonia morsów. Obcym wstęp wzbroniony.
Ale bez nerwów. My chcemy tylko...
Także się uprasza cofnąć, wycofać, bo jak nie, to inaczej.
Ale
Miłej kąpieli.
Coś mi się wydaje, że niewiele wskuramy.
Ech, bo mnie zaskoczyły. Już ja was dorwę, wredne morsy.
Hmm. Musimy wymyślić inny sposób, żeby dostać się do kolonii morsów.
I wtedy bum! I wszyscy wpadliśmy do wody.
Hmm. Morsy nie bardzo lubią wpuszczać do siebie inne stworzenia.
A, czyli skoro nie jesteście morsami, to tam nie wejdziecie.
Ale możemy wyglądać jak morsy i zacząć zachowywać się jak one.
Wtedy dałoby się wejść.
I odzyskać moją torbę lekarską.
Kseniu, będziesz nam musiała pomóc.
Jasna sprawa, szefie.
Dobrze, panowie, rozpoczynamy operację Oktomors. Ruszajmy.
Myślicie, że nabiorą się na ten kostium Ksenii?
Jeśli to pomoże odzyskać moją apteczkę, to warto spróbować.
Przekonałeś mnie.
Kolumbiku, zgłoś się. Właśnie rozpoczynamy próbę przeniknięcia do kolonii morsów.
Zrozumiałem. Teraz najważniejsze, żebyście zachowywali się jak one. Nie dajcie się zbić z pantałyku.
Eee, chyba jakiś nowy jesteś.
Morsy tak właśnie się witają, dmuchając sobie w twarz. Proszę mu oddmuchnąć, inaczej się obrazi.
O, e, e.
Tylko na tyle cię stać. Ha!
E, musimy dmuchnąć mocniej. Wszyscy naraz. Raz, dwa, trzy.
Zdecydowanie lepiej. Miło poznać. Jak masz nadmiar małż, to dawaj je dla szefa. Wszyscy się z nim dzielimy, póki nie wydobrzeje i sam nie znajdzie.
Jasne, będę pamiętał. Udało się. Dostaliśmy się do kolonii morsów. O, plaster Pinia. Jesteśmy na dobrej drodze. Miejcie oczy szeroko otwarte.
Auć! Na ogon mi nadepnąłeś.
Przepraszam, ale nie jest mi łatwo, jak one tak na nas napierają.
A, typowe zachowanie dla morsów. Uwielbiają ocierać się o siebie nawzajem.
A mnie się to zachowanie kompletnie nie podoba.
Chyba się przemknęliśmy.
Nie mów hop!
O, a to kto? Chyba jakiś nowy.
To właśnie ten, co zabrał moją apteczkę.
E?
Kolumbiku, zgłoś się. Zbliża się do nas nie najciekawszy jegomość.
Oj, nie jest za dobrze. On chce konfrontacji.
Eee!
Chce udowodnić, kto jest silniejszy.
Jeśli chcemy się dowiedzieć, gdzie jest apteczka, to musimy się z nim zmierzyć.
Już ja mu udowodnię, kto jest mocniejszy. Kapitanie, proszę na mnie wskoczyć.
W górę! Piniu, dajesz radę?
Eee, spokojnie.
Dobra, dobra. Faktycznie duży jesteś.
Mów, gdzie jest torba lekarska.
E, torba lekarska?
Takie coś białe, co się otwiera, a w środku są...
A, chodzi ci o tę śmieszną muszlę, co ją znalazłem. Szefowi ją dałem, żeby go rozweselić.
A szef to który jest?
Najprawdopodobniej największy i z największymi kłami.
Aha! To dawać mi go tutaj, ja?
Kocurro, możesz nas przywrócić do pionu?
No nie szczególnie, skoro ktoś na mnie siedzi. O.
Intruzi!
W nogi!
Kapitanie, odbiór! Co się dzieje?
Znaleźliście już szefa morsów? Kolumbiku, to nie jest dobry moment na rozmowy.
Zabrać ich do szefa!
Widzicie, a zatem dotrzemy do niego.
Szef, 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 szef,
Cisza! Chcę wiedzieć, co robicie w kolonii morsów. Mówić.
E, spokojnie, nie chcemy was niepokoić.
My tylko chcemy z powrotem apteczkę Pinia.
Czy to ta śmieszna biała muszla?
To to, moja torba lekarska.
Twoja torba lekarska? To ja tu jestem szefem, a więc jest moja.
Nie zależy nam na konfliktach, szefie, ale ta apteczka to własność naszego medyka Pinia.
I myślicie, że możecie tak tu sobie do nas wkroczyć i mówić mi, co mam robić?
O nie, jego płetwa. Stój! Nie możesz się przemieszczać z bolącą płetwą. Jeśli jej zaraz nie zabandażuję, to będzie ci się tylko pogarszało, aż w końcu...
O, matko, ale mnie strasznie boli.
Możesz mi powiedzieć, co się stało?
O, skręciłem ją sobie wczoraj i teraz nie mogę się ruszać.
To dlatego wszyscy znoszą dla ciebie małże, tak?
Myślicie, że możecie mi jakoś pomóc?
Hmm, no cóż, skręcona płetwa. Gdybym miał apteczkę...
O, dobra, trzymaj.
Proszę. I zagoi się.
Ej, dzięki. Od razu mi lepiej. Nie mam pojęcia, co bym bez was zrobił.
A ja nie mam pojęcia, co bym zrobił bez mojej apteczki. I pamiętaj, nie nadwyrężaj na razie płetwy.
Oczywiście. A wy odwiedzajcie nas, kiedy tylko zechcecie. Przyznaję wam honorowe obywatelstwo kolonii morsów. I żegnamy się z wami naszym tradycyjnym pozdrowieniem.